Z Ewangelii według świętego Marka. Zbliżył się także jeden z uczonych w piśmie, który im się przysłuchiwał, gdy rozprawiali ze sobą. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Po kilku dniach liturgia słowa znów wraca do kwestii przykazań. Nie jest to już pytanie o możliwość ingerencji w treść Bożych nakazów, ale pytanie o ich hierarchię. Co dla Boga jest najważniejsze? W odpowiedzi Jezusa zaskakiwać może nas umiejętność całościowego patrzenia na ludzkie życie, gdzie duchowość, relacja z Bogiem mocno związana jest z codziennymi relacjami, w których żyje człowiek. Autentyczna miłość Boga ma swoje odzwierciedlenie w sposobie traktowania innych. Nie można kochać Boga, nienawidząc bliźnich. Im więcej staramy się otrzymać od Boga, tym bardziej powinniśmy miłować swoich bliźnich.